Tu Flash, tu kultura. Tu dowiesz się, na jakie wydarzenia artystyczne, rozrywkowe i rekreacyjne warto wybrać się w najbliższych dniach. Dziać się będzie dużo, a co konkretnie? Właśnie to. Koncert. Filharmonia, ulica Jana Pawła drugiego trzy, Mikołajki w Filharmonii, koncert piosenek świątecznych, niedziela godzina dwunasta, bilety trzydzieści i dwadzieścia złotych. Filharmonia, ulica Jana Pawła drugiego trzy, Piotr Rubik w koncercie Moja historia z okazji dwudziestopięciolecia pracy artystycznej, poniedziałek godzina osiemnasta i dwudziesta trzydzieści, bilety od stu dwudziestu dziewięciu do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Kawiarnia artystyczna Antrakt, ulica Kilińskiego jedenaście, koncert zespołu Nowela, sobota godzina dziewiętnasta trzydzieści, wejściówki dwadzieścia złotych. Motor Rock Pub, ulica Łajming trzy, Hardcore Night, koncerty zespołów Backhand Slap, Six Steps Forward. Sobota godzina dziewiętnasta, wejściówki piętnaście złotych. Zespół Szkolno-Przedszkolny w Siemienicach, ulica Słupska czterdzieści dwa, koncert jubileuszowy z okazji dziesięciolecia istnienia chóru Pasjonata, sobota godzina szesnasta, wstęp wolny. Zespół Szkolno-Przedszkolny w Siemienicach, ulica Słupska czterdzieści dwa, Mała Filharmonia, koncert Milion Gwiazd na święta z muzyką bajkową, niedziela godzina dwunasta, bilety pięć złotych. Wydarzenia. Park Sienkiewicza. Inauguracja miejskiej iluminacji świątecznej, Parada Mikołajów, koncert świąteczny, piątek godzina siedemnasta. Plac Dąbrowskiego w Ustce. Kiermasz świąteczny, piątek od godziny piętnastej, sobota, niedziela od godziny jedenastej. Usteckie Mikołajki. Spotkanie ze Świętym Mikołajem, występy, spektakle i animacje. Sobota godzina szesnasta. Nowy Teatr, ulica Lutosławskiego jeden. Opowieść wigilijna, premiera spektaklu. Niedziela godzina dziewiętnasta, bilety czterdzieści pięć i czterdzieści złotych. Teatr Tęcza, ulica Waryńskiego dwa. Mikołaj, który zapomniał. Spektakl dla dzieci. Sobota godzina jedenasta, bilety dwadzieścia pięć i dwadzieścia dwa złote. M C K, Aleja trzeciego Maja dwadzieścia dwa, D K F Projekcja, Kurier francuski z Liberty, Kansas Evening Sun. Seans rozpocznie prelekcja Anny Patalon. Czwartek godzina osiemnasta, bilety piętnaście i trzynaście złotych. M C K, Aleja trzeciego Maja dwadzieścia dwa. Tanecznym krokiem po świecie. Kuba. Spotkanie z muzyką, tańcem i smakami Kuby. Sobota godzina dziewiętnasta, wstęp dwadzieścia złotych. Słupski Inkubator Technologiczny, ulica Portowa trzynaście B. Klimakterium dwa, czyli Menopauzy, szał. Komedia w gwiazdorskiej obsadzie. Piątek godzina dziewiętnasta, bilety sto piętnaście złotych. Pracownia Świętego Mikołaja, Rękodzielnia Sok, ulica Wojska Polskiego dziesięć A, mebelkowanie, warsztaty tworzenia mebli dla lalek, sobota godzina czternasta szesnasta. Ośrodek Teatralny Rondo, ulica Niedziałkowskiego pięć, Wytańcz się, warsztaty tańca dla każdego, sobota godzina dziesiąta. U Pancerot, Aleja trzeciego Maja dwadzieścia dwa, w Kuchni Świętego Mikołaja, warsztaty przygotowania świątecznych smakołyków, sobota godzina jedenasta. Na wszystkie wydarzenia wstęp wolny, obowiązują zapisy, telefon pięćdziesiąt dziewięć osiemset czterdzieści dwa czterdzieści siedem zero siedem.
Biały Spichlerz, Muzeum Pomorza Środkowego, ulica Szarych Szeregów dwanaście. Siódma Brygada Obrony Wybrzeża i jej rodowód. Historia, sprzęt i symbolika. Wykład Jarosława Zwierza, sobota godzina dwunasta, wstęp wolny. Lądowisko Kultury, Redzikowo dwadzieścia A. Bal Mikołajkowy z Teatrem Władca Lalek, niedziela godzina jedenasta, wstęp wolny. Obowiązują zapisy, telefon pięćset jedenaście czterysta dwadzieścia osiem pięćset trzydzieści siedem. Kluboksięgarnia Cepelin, Stary Rynek siedem. Klub dyskusyjny, książka Włóczędzy Darmy, piątek godzina osiemnasta osiemnaście, wstęp wolny. Kluboksięgarnia Cepelin, Stary Rynek siedem. Book Time with John, spotkanie z literaturą angielską, sobota godzina osiemnasta, wstęp wolny. Kluboksięgarnia Cepelin, Stary Rynek siedem. Spotkanie autorskie z Przemysławem Wosiem, autorem książki Sekrety Słupska i okolic, niedziela godzina siedemnasta, wstęp wolny. Miejska Biblioteka Publiczna, ulica Grodzka trzy. Dyskusyjny klub filmowy Jacka Bławuta, film Newborn, sobota godzina jedenasta, wstęp wolny. Podkowa Cafe, ulica Starzyńskiego sześć siedem. Wieczorek taneczny dla osób pięćdziesiąt plus, piątek godzina dwudziesta, wejściówki dziewiętnaście złotych.